Rozdział czternasty. Młody Radża. Step zakryty był mgłą, gdy nadszedł ranek, a deszcz nie przestał opadać. Nie było mowy o wyjściu na dwór. Marta taka była zajęta, że Medy nie miała sposobności z nią pomówić, lecz po południu poprosiła ją, by przyszła posiedzieć z nią w jej pokoju. Przyszła, przynosząc są pończochy, które zawsze cerowała, o ile nie była zajęta czym innym. No, co tam u panienki nowego? Spytała, skoro tylko usiadła. Taką pani, pan minę, jakby mi miała coś do powiedzenia. Bo mam, doszłam już do tego, co to były te płacze, rzekła Mary. Marta upuściła czerwoną pęczoszkę na kolana i spojrzała przerażonymi oczyma. Nie, krzyknęła, nigdy. Słyszałam płacz w nocy, ciągnęła dalej Mary. Wstałam więc i poszłam przekonać się, skąd pochodzi. To Kolim płakał, znalazłam go. Fasz Marty okrywa się szkarotem ze strachu. Och, pan numery, zewała pociąg w sprawie. Nie trzeba było tam tego robić, nie trzeba było. To mi może tyle złego narodzić, przecież nigdy, panie, nic o nim nie mówiłam. A jednak dużo złego może mi to narobić. Stracę miejsce i co matka ze mną pocznie? Nie stracisz miejsca. Uspokaja Mary. Colin rad był, że przyszłam. Mówiliśmy i mówili i on powiedział, że rad jest, że przyszła. Był rad? Zwołała Marta. Czy panienka pewna? Panienka nie wie, jaki on jest, jak mu się coś nie podoba. Za duży już ten chłopak, żeby beczeć, jak dziecko małe, ale jak się rozłości, to drze się tak, że się wystraszyć można. On wie, że przy nim to się człowiek boi oddychać. Ale on wcale nie był zły, rzekła Mary. Spytałam go, czy mam odejść, a on mnie prosił, mu dostała. Pytał mnie o różne rzeczy, a ja siedziałam na dużym fotelu i mówiłam mu o Indiach, Jogiru i ogrodach. Nie chciał mnie puścić. Pokazał mi do swojej matki, zanim odeszłam. Śpiewam go, uśpiłam. Marta zanim w prezesie dumienia. mi się w to wszystko chce wierzyć, o, A toć. Ci... To tak, jakby panienka wlazła do jakiejś skinie lwa. Gdyby był taki, jaki jest najczęściej, to by wpadł w furię i obudziłby cały dom. On nie chce, żeby obcy na niego patrzyli. Mnie pozwolił patrzeć na siebie. Cały czas patrzyła na niego, a on na mnie. Patrzyliśmy sobie w oczy, rzekła Mary. Nie wiem, czy teraz począć, lamentowała Marta. Jak się pani Medlock dowie, to pomyśli, że mnie posłała rozkazu i powiedziała panience i odeślijmy do domu. On pani Medlock nic teraz nie powie. Będzie, tym, będzie to tymczasem tajemnicą, rzekła Mary Stanoszo. A on mówił, że każdy musi robić to, czego on chce. Oj, co to, to, to prawda szkaradny chłopak Zdychała Marta, ocierając czoła pod fartuchem. Powiedział mi, że pani Medlock musi go słuchać, a on chce, żebym go codziennie przychodziła z nim rozmawiać. – A ty mi masz mówić, kiedy mam przyjść. – Ja? – wołała Marta. – Oj, Boże mój, stracę miejsce, stracę na pewno. – Nie, nie może stracić miejsca, jeśli zrobisz to, czego on chce. – A wszak wszyscy mają rozkaz go słuchać – dowodziła Mary. – Czy panie Gantz powiedzieć, że był dla pani grzeczny? – pytała Marta, szeroko twierdząc Zdaj Zdaje mi się nawet, że mnie bardzo polubił – odparła Mary. No to nic innego, tylko musiała go panią odczarować. Zdecydowała Marta, oddychając głęboko. Masz na myśli magię? Pyta Mary. Słyszałam o ks czarną księżkę w Indiach, ale ja nie potrafię robić tego, co oni. Po prostu weszłam do jego pokoju i byłam taka zdziwiona, gdym go ujrzała, że stanęłam i patrzałam. Więc on się odwrócił i patrzył na mnie. I myślał, że jestem albo duch, albo sen. A jak a ja to samo sobie myślałam o nim. Takie to było dziwne, być razem po środku nocy, nic o sobie nawzajem nie wiedząc. Zaczęliśmy sobie zadawać pytania. A kiedy go spytałam, czy mam odejść powiedział, że nie? Świat się kończy, jęczała Marta. Co mu jest? Pytała Mary. Nikt tego na pewno nie wie. Odjaśniała Marta. Pan Craven od zmysłu odchodził, gdy on na świat przyszedł. Doktorzy myśleli, że go trzeba będzie zamknąć do obłąkanych. A to wszystko przez to, że pani Craven umarła, jak już pani co mówiła. Pan wcale spojrzał nie chciał na dziecko. Był nieprzytomny, mówił, że będzie garbaty, jak on sam. I że lepiej by było, gdyby umarł. Czy koniec garbaty? Nie wygląda takiego, rzekła Mary. Teraz jeszcze nie jest. Powiedziała Marta. Ale przyszedł na świat w złą godzinę. Matka mówi, że tyle było zamieszania i rozpaczy w domu, że każdemu dziecku byłoby źle. Ciągle się bali, że ma słaby krzyż. Ciągle go cuckali. Kazali mu leżeć. Nie pozwalali chodzić. Raz mu kazali nosić taką maszynę do prostego trzymania się, ale on się martwił tym i aż się rozchorował. Potem taki sławny doktor przyjechał i kazał mu to zdjąć do tego drugiego doktora, to mówił ostro, choć grzecznie. Mówił, że mu dają za dużo leków i za wiele pozwalają mu mieć swoją wolę. Zdaje mi się, że to bardzo zły chłopiec. To najgorsze chłopaczysko pod słońcem, załamała. Trzeba przyznać, że i chorował dużo. Miał kaszel i zaziębił się także już dwa albo trzy razy o mało nie, że nie umarł. Miał też gorączkę z reumatyzmu, przechodził na tyfus. O, to dopiero pani Merlock strachu się ręgła. Zapomniała o nim i mówiła do Bonny, bo myślała, że pani nic nie wie. Teraz to umrze na pewno, ale to lepiej dla niego i dla nas wszystkich. Spojrzała na niego, a tu on leży z szeroko otwartymi oczyma i patrzy na nią tak samo, jak ona. Nie wiedziała, co to z tego będzie, ale on tylko na nią popatrzał i mój – Proszę mi podać wody i przestać gadać. – Czy myślisz, że on umrze? – Mary. – Matka mówi, że trudno, żeby mogło żyć dziecko, kiedy, które jest pozbawione świeżego powietrza. Nic nie robi, tylko leży, ogrodza książki z obrazkami i łyka lekarstwa. Dlatego to jest słaby i nie lubi, żeby go wynosili do ogrodu. Łatwo się za i choruje. Mary siedziała, patrząc w ogrodu. – Ciekawam – rzekła złona. Czy by mu dobrze nie zrobiło wyjść do ogrodu i popatrzeć jak rosną? Mnie to dużo dobrego zrobiło. Jeden z najgorszych napadów, jakie miał św. Marta, to był, gdy, po raz, gdy go raz zawieźli tam, gdzie są te róże w szpytanie. Czytał on gdzieś w jakiejś książce, że ludzie dostają różanej gorączki i zaczął kichać. I powiedział, że jej dostał. A potem nowy ogrodnik, który nie znał zwyczaju, przyszedł i ciekawie mu się przyglądał. W ten czas wpadł w furię. Powiedział, że na niego patrzą, bo mu garb wyrasta. Tak krzyczał, aż dostał gorączki i całą moskwał. Jeśli się na mnie rozzłości kiedykolwiek, kiedykolwiek, to już nigdy nie pójdę do niego, powiedziała Mary. Pójdzie panienka, jak on będzie chciał, odrzekła Marta. – Lepiej niech panienka z góry wie o tym. Wkrótce potem zadźwięczał dzwonek i dziewczynka się zwinęła celowanie. – Myślę, że Bona chce, żebym z nim posiedziała – rzekła. – No, mam nadzieję, że z dobrym humorze. Wyszła z pokoju, lecz po upływie jakichś 10 minut wróciła z Naprawdę oczarowała go panienka rzekła, siedzi sobie na kanapie ze swoją książką, kazał mnie iść sobie aż do szóstej. Ja czekałam w sensie niepokoju. Jak tylko wyszła, zawołał mnie do siebie i mówi, chcę, żeby do mnie przyszła porozmawiać Mary Lennox. Ale pamiętaj, żebyś o tym nie mówiła. Niech Pani, pani idziesz przy pracy. Mary chętnie pospieszyła, nie pragnęła wprawdzie tak bardzo bać Kolina, jak pragnęła zobaczyć Dika, lecz nie mniej bardzo go widzieć chciała. Gdy weszła, jasny ogień płonął na kominku, a przy świetle dziennym wydał jej się pokój ten rzeczywiście bardzo piękny. Dywany, portrier, portiery, książki na półeczkach, wszystko było barwne i nadawało całości. Wygląd jasny, pogodny, pomimo z zachmurzonego nieba i padającego deszczu na Colin sam wyglądał jak obrazek. Miał na sobie miękkie, welwetowe ubranie i siedział wsparty na bogato haftowanych poduszkach. Polskie mu pałały. — Chodź do mnie, — zawołał. Całe rano to je myślałem. — Ja także myślał o tobie, — była odpowiedź Mary. Nie masz pojęcia, jak strasznie Marta się boi. Ona mówi, że pani Medlock pomyśli, że ona mnie o to wypowiedziała, a wtedy straci naturalnie mie na miejsce. Chłopiec zwrócił hmm. i zawołał tutaj rzekł. Ona jest tu w pokojowok. Mary poszła i przyprowadził ją. Przyprowadziła ją. Pod biedną Martą nogi dograło. Kolin, ciężki na chmurze. czy masz robić to, co mi się podoba, czy nie? zapytał. Tak, ser, ma robić to, co się jemu podoba. pytała Marta, czy nie Czy Medluk ma robić to, co mnie się podoba? Tak, ser, ona i wszyscy Wzięła odpowiedź. – No dobrze, zatem jeśli ja każę wprowadzić tu pannę Mary, to dlaczego Medluk ma Cię wydalić? Gdyby się o to dowiedziała? Proszę nie pozwolić ser. <grytanie> ja ją wydalę, gdyby ośmieliła się, słówko o tym pisnąć. Rzekł młody pan Kraj, wyjaśne. Mogę Cię zapewnić, że by tego nie chciała. Dziękuję, sir. Chciałam spełnić swój obowiązek, rzekła dygając. Obowiązkiem Twoim jest to, co ja chcę, mówił Colin. Coraz razem się unoszą. Będę o to pamiętał. Teraz możesz odejść. Gdy się drzwi za bartą zamknęły, Colinowi zdawało się, że Mary przygląda się mu tak, jakby ją w podziół był w praju. Czemu na mnie tak dziwnie patrzysz? Zapytał. O czym myślisz? Myślę o dwóch rzeczach. O jakich? Usiądź i powiedz, opowiedz mi. Pierwsza rzecz taka zaczęłam, medyzując się wygodę. Raz w Indiach widziałam chłopca, który był radą. Suknię miał naszytą rubinami, szmaragdami i brylantami. Do swoich sług odzywał się tak jak ty do Marty. Każdy musiał w tej chwili robić to, co mu rozkazał. Myślę, że gdyby zaraz kto cię usłuchał, kto nie usłuchał, to by go zabito. Zaraz mi opowiesz więcej o tych radzach, rzekł Colin. Ale najpierw powiedz mi tę drugą rzecz, o której myślałaś. Myślę sobie o tym, jaki odmienny jesteś od Dika. Kto to jest Dick? spytał. Co za dziwaczne imię. Przecież może mu chyba powiedzieć. O... Będzie mogła opowiedzieć o Dicku, gdzie wymieniając ogrodu. Ona też lubiła, gdy marta o nią opowiadała. Poza tym tęsknięła za nim. Jak będzie opowiadała, zdała ci się, będzie że jest bliżej niej. To brat Marty, ma lat 12, objaśniają Mary. Nie ma drugiego chłopca jemu podobnemu na świecie. Umie czarać lisy i wiewiórki i ptaki, zupełnie tak samo jak Hindusi czarują swoje żółwie. Gdy gra im cicho na fujarce, a one przychodzą do niego słuchać. Mm. Na stole leżało kilka dużych książek. Colin przyciągnął nagle jedną z nich. Tu na obrazku jest hindus, co czaruje żółwia. Zawoł, chodź, zobacz. Była tu piękna książka z wspaniałymi, kolorowymi obrazkami. Skazał na jeden z nich. Czy on tak potrafi? Sprawozdawczywieniem. Dick grał na fujarce, a one słuchały, objaśniamy. Ale on nie nazywa tego czarami. On mówi, że to dlatego, że on bywa dużo na stepie i zna zwyczaj zwierzątek. A takie lubi, że mówi, że mu się czasami zdaje, że on sam jest królik albo ptaszek jakim. Zdaje mi się, że Gila pytał się o różne rzeczy. Tak było zupełnie, jakby z sobą rozmawiali ćwierkaniem. Kolin oparł się o poduszki, oczy mu puszczały, rumięcy twarz paliły. Opowiadaj mi jeszcze o nim, powiedział. O jajach ptasi, o gniazdkach, to mówię wszystko, na dalej Mary. Wie, gdzie mieszkają lisy, wydry, borsuki. Trzyma to jednak tajemnicę, żeby inni chłopcy nie wynaleźli jam i nie wpuszczyli ich. Wie wszystko o wszystkim, co żyje i rośnie na stepie. Czy on lubi step? Sprawdził. Jak można lubić step, kiedy to taka wielka, pusta ta przestrzeń? Ależ to, najcud to najcudniejsze miejsca, Zawsze Rosną na tam tysiące cudnych roślinek i tysiące przemieszczonych. A przed. A wszystko pilnie, a wszystkie pilnie budują gniazda i dziury kopią. i Jamy i świetkają, śpiewają, nawołują się wzajemnie, a wszystkie są takie zajęte i tak się doskonale bawią pod ziemią, na drzewach, we wrześlach, wszędzie. To ich światek. Jak ty to wszystko znasz? Zawołał koniec zracanczko A nawet naprawdę tam nie byłam, rzekła Mary. Jakby sobie nagle wczoraj Przejeżdżałem tylko przez te w ciemnościach i wydał mi się obrzydliwy. Marsa mi najpierw o nim zaczęła opowiadać, potem Dick. Jak Dick zaczął mówić, to może się znać, że się widzi i słyszy to wszystko, jakby się tam stało wśród wrzosów, i jakby słońce świeciło, i czuje się woń janąca, i przytuli, co jak miód pachnie, a wszystko to pewne pszczółek i motyli. Jak się jest chorym, to się nic nie widzi, że koli prędko, wyglądał jak ktoś, kto słyszy dźwięk jakiś nieznany w oddali i nie umie zdać sobie sprawy, co to jest. – Nie możesz nic znać, jeśli wciąż jesteś w pokoju – odparła Mary. – Nie mógłbym pojechać na step, rzekł ze smutkiem, bez silności. Mary milczała chwilkę, potem odezwała się śmiało. – Czasami mógłbyś doprawdy. Poruszył się z... jechać na step? Miałbym móc jechać? Ja? — Przecież niedługo umrę. — Skąd wiesz? — Rzekła Mary bez współczucia. Nie podobał jej się jego sposób mówienia o śmierci. Nie żałowała go. Zdawało jej się, jakby się pysznie przechwalał. Toż ciągle to słyszę. Jak daleko pamięcią sięgnę wstecz. Odparł ze dwie. Szepcą ciągle o tym i zdaje im się, że to uchodzi moje uwagi. Przy tym chcieliby przecież, że umarł. Pana Mary poczuła się przekordzińcą, zaciała usta mocno. Gdyby on chcieli, że umarła, rzekła, to ja bym nie chciała. Zresztą kto chce? Służba cała, ja także dok, a także i doktor Craven. Bo by dostał Mizen White i byłby bogaty, a nie biedny jak teraz. Nie mówię tego, ale zawsze jest weselszy i w lepszym humorze, gdy mnie jest gorzej. Jak miałem tyfus, to strasznie utył, ale myślę, że ojciec też by chciał umarł. Wcale w to nie wierzę. Uparcie do łodzi Amery. Colin znów się odwrócił i Nie wierzysz? Naprawdę? spytał. Potem oparł się na poduszki i milczał. Jakby nad czym rozmyślał? I nasadła cisza. Być może oboje się o rzeczach dziwnych, o jakich nigdy dzieci nie myślał. Bardzo lubię tego świetnego doktora z Londynu. Za to, że kazał zdjąć ten przyrząd żelazny. Odezwała się odezwał się nasie Mary. Czy... I on powiedział, że umrzesz? Nie. Co powiedział? Przede wszystkim nie szeptał od Może wiedział, że nie cierpie szeptów. Słyszałem, jak głośno powiedział: Chłopiec będzie żył, tylko trzeba na... odpowiednio wpływać. Rozsyłajcie go. Zdawało mi się, że był oburzony. Ja ci opowiem, kto cię, be... to cię może rozweselić. Kto by cię może rozweselił? Rzekła namyślając się Mary. Chciałaby się ta rzecz rozstrzygnała tak oczekiwan. Dick by to potrafił. On zawsze mówi o rzeczach żywych. Nigdy nie mówił, nigdy nie mówił o martwych lub chorych. Patrzy zawsze w niebo, by się ptaszło przyglądać. Lub na ziemię, by zobaczyć, jak kwiatki rosną. On ma dlatego takie okrągłe, niebieskie oczy, że tak na wszystko patrzy. A tak naprawdę śmieje się z tymi swymi szerokimi ustami. A policzki czerwone ma, czerwone jak duże wiśnie. się sobie krzesło bliżej sofy, a twarzyczka jej zmieniła całkiem wyraz na wspomnienie owych szerokich, pełnych ust i szeroko oczy. Posłuchaj mnie, rzekła, nie mówmy już o umieraniu. Nie lubię tego. Mówmy o życiu, mówmy dużo o Diku, a potem będziemy sobie oglądali obrazki. Pomysł jej był doskonały. Mówić o Diku zaczęło tyle, co mówić o stepie i o domku, i o 14 mieszkających tam ludziach i żyjących z 16 szylingów na tydzień, i o dzieciakach, które się żywiły trawą, jak dzikie koniki. Stepowe i o dzika, i o skakance, i o stepie skąpanym w promiach słońca, i o bladozielonych kiełkach, wychylających główki z czarnej gleby. A wszystko to było tak pełne życia, że Mary mówiła więcej niż kiedykolwiek. Colin zaś mówił i słuchał też więcej niż kiedykolwiek przedtem. Potem zaczęli się śmiać z niczego, odzwyczajnie, jak dzieci, które są szczęśliwe. Że są razem, a śmiali się tak, że narobić takiego hałasu, jakby byli dwojkiem zwykłych, zdrowych dziesięcioletnich dzieci, nie zaś małą, niesympatyczną wątłą dziewczynką i chorobnym chłopcem, który przekonali je, że niebawem umrze. Bawili się tak znakomicie, że zapomnieli o obrazkach, zapomnieli o czasie, śmiali się do rozpuku z Benauterstafa, jego gila, a Kolin siedział w najzwyczajniej w świecie, jakby zapomniał, że ma krzyż słaby. Naraz się czują. Wiesz, nie pomyśleliśmy nigdy o jednej rzeczy, rzekł: Jesteśmy kuzyni. E, wydawało im się to takie zabawne, że tak dużo rozmawiali ze sobą, a o takiej prostej rzeczy zapomnieli, że zaczęli śmiać się więcej jeszcze niż poprzednio. Wpadli bowiem w doskonały humor, jak to zwykle jest, gdy się śmieje z niczego a naraz wśród ich ucieki otworzyły się drzwi i do pokoju wkroczyli dr Craven i pani Medlock. Doktor Craven cofnął się przerażony, a pani Medlock o mało nie upadła na tak, gdyż ją cofając się popchnął silnie. W imię Ojca i Syna krzyknęła pani Medlock, a oczy o mało nie wylazły. W imię Ojca i Syna co to jest? Rzekł dr Craven postępując na Co to ma znaczyć? Tu Mary Ponownie, śwonią się racza. Colin odpowiedział z takim spokojem, jakby go zdobienie doktora i przerażenie pani Medlock zupełnie nie wzruszały. Nie byłby więcej zdziwiony ani przestraszony, gdyby do pokoju szedł na przykład stary kot lub pies. To moja kuzynka, Mary Lennox rzekł: prosiłem, żeby przyszła porozmawiać ze mną. Lubię ją. Musi przychodzić tu rozmawiać ze mną i lekroć będą nią ochotę. Doktor Craven złyżytno zwrócił się do pani Medlock. – O, panie doktorze, – wystęgała. – Nie wiem, jak to się stać mogło. Nie ma nikogo wśród służby, który byś miał mówić. Wszyscy mają rozkaz. – Nikt jej nic nie cię mówił, – przerał Colin. Słyszała mój płacz i znalazła mnie. – Bardzo kontent, że przeszła, Medlock. Nie bądź, że głupia. Mary widziała, że doktor Craven nie był kontent. Ale było też jasne, jak słońce, że nie śmie sprzeciwiać się swojemu pacjentowi. Usiadł przy chłopcu i wziął go za puls. Lękam się, że nastąpiło zbyt wielkie podrażnienie. Podrażnienie tak wielkie, że nie jest dobre dla Ciebie, mój chłopcze, dodał. Będę podrażniony, jeśli Mary odejdzie, odparł kolin, a oczy poczęły błyszczeć mu złowrogo. Czuję się lepiej. Przez nią czuję się lepiej. Niech na tu przyjdzie jej kolację. Zjemy ją razem. Pani Medlock i doktor Craven spoglądali na siebie z lecz widocznie było, że nic nie poradzą. Może on trochę lepiej wygląda, panie doktorze? — odważyła się pani Medlock, lecz, dodała myślę, lepiej już, wyglądał lepiej już rano. Zanim pańka szło. Mary przyszła tu dziś w nocy. Długo ze mną była. Śpiewała mi piosenkę hindustancką i to mnie śpiło, rzekł Colin. Było mi o wiele lepiej, gdybym się dziś obudził. Zjadłem chętnie śniadanie, teraz zjem, a potem kolację. Medlock zawołuje bony. Doktor Krajberg długo nie bawił. Chwil, kilka mówił z boną, gdy ta przyszła do pokoju, a potem dał kilka przestróg chłopcu. Nie powinien za wiele mówić, nie powinien zapominać, że jest chory, nie powinien zapominać, że się łatwo męczy. Mary zdawało się, że jest zawróceniem miłych rzeczy, o których nie powinien zapominać. Colin wysłuchawszy z powstrzymywanym gniewem zalecenia doktora. Utkwił swe dziwne, ocienione oczy w jej twarzy. Ja właśnie chcę o tym wszystkim zapomnieć rzekł wreszcie. Przez nią zapominam. Oto dlaczego pragnę i towarzystwa. Doktor Craven nie był zadowolony, Gdy pokój opuszczał, zdziwiony nieco, wzrok zaczął na małej dziewczynce siedzącej w głębokim fotelu. Mary stała się znów sztywnym, dzikim, cichym dzieckiem, skoro tylko wszedł był do pokoju, więc zrozumieć nie mógł. Co kolinda do niej pociągało? Chłopiec w tej chwili wyglądał pogodnie, doktor zaś zdychał ciężko, gdy przechodził przez korytarz. Oni mi zawsze każą jeść, kiedy mi się nie chce, rzekł Colin, gdy bona wniosła kolację i postawiła tacę na stole. A teraz, jeśli będziesz jadła, to i ja zjem. Te ciastka wyglądają smaczne, jeszcze ciepłe. Opowiedz mi o radzach.